Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Tomasz Guzik. Dzisiaj porozmawiamy sobie o automatyzacjach w biznesie i będziemy rozmawiać o najpopularniejszym narzędziu do automatyzacji, czyli Zapier kropka com. Jest wiele różnych odpowiedników narzędzia Zapier, ale to w Polsce i na świecie najpopularniejszy jest Zapier ze względu na swoją prostotę i intuicyjność, ale już niekoniecznie cennik. Przejdźmy sobie do Zapiera. Słuchajcie, ja Zapiera używam od wielu lat, według mnie jest to genialne rozwiązanie, ponieważ pozwala Ci połączyć ze sobą wiele różnych aplikacji i przesyłać je pomie-, przesyłać dane pomiędzy różnymi systemami, co jest w stanie w skali miesiąca, w skali roku oszczędzić dla Twojej firmy, zespołu kilkaset godzin, kilka tysięcy godzin. Pracuj na narzędziach typu Zapier, Integromat i sprawiaj, że Twoja organizacja tak naprawdę, mając mniejsze struktury ludzi, robi więcej, osiąga więcej, osiąga wyższą sprzedaż, jest bardziej poukładana, uporządkowana w pewne procesy, które dzieją się bez naszego ręcznego udziału. Pierwszą automatyzacją, którą chciałbym Ci powiedzieć, jest Facebook Lead Ads, czyli reklama na pozyskiwanie kontaktów razem z CallPage. CallPage jest to narzędzie do automatycznego oddzwaniania. Jeżeli użyjemy tej automatyzacji, zobaczcie sobie, kliknę sobie przycisk Create Zap i wybiorę sobie tutaj opcję Facebook Lead Ads. To jest dla osób, które korzystają z Zapiera z wersji płatnej, jest też bezpłatna. Klikamy Facebook Lead Ads i co ma się tutaj wydarzyć? Jeżeli nowy lead wpada do systemu, ktoś z reklamy na pozyskiwanie klient, pozyskiwanie kontaktów na Facebooku zatwierdził swój numer w formularzu New Lead. Tutaj prosi nasz system o połączenie się z Facebookiem, nie będę teraz tego robił. Co ma się wydarzyć, kiedy wpada nowy lead do systemu? Wybieramy Call Page, <clears throat> Create Call. Możemy też wybrać inne narzędzie, na przykład Live Call. To są bardzo podobne narzędzia. Ja obecnie testuję też yy, Callback, więc tych narzędzi jest kilka i możecie sobie połączyć ten system i działa to w ten sposób. Ktoś klika w reklamę, wypełnia formularz, w ciągu piętnastu sekund otrzymuje telefon zwrotny od Twojego handlowca. Czy to nie jest genialne? I pomyśl, w jakim stopniu to podniesie konwersję z Twoich kampanii reklamowych. Coś po prostu niesamowitego. To jest pierwsza automatyzacja. Tutaj możemy sobie ją nazwać Facebook Lead Ads Call Page, tak? Tak. Wyjdziemy sobie teraz z tego systemu i przejdziemy do drugiej automatyzacji, o której chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Wygląda to tak, że mamy jakiś formularz w MailerLite umieszczony sobie gdzieś tam na stronie internetowej. Kiedy ktoś wypełni ten formularz, wysyłane są te dane do aplikacji Google Sheet. Google Sheet to jest taki Excel, gdzie mamy tabelkę z kontaktami, automatycznie do Twojego handlowca trafia, trafiają dane. Wyślij S M S z potwierdzeniem do klienta. Ktoś wypełnił formularz, od razu otrzymuje S M S a, że wszystko przebiegło pomyślnie, dziękujemy za rezerwację konsultacji, rozmowy.
E, I możemy tutaj też ustawić taką automatyzację, że piętnaście minut później e, możemy napisać na przykład o preferowaną godzinę kontaktu z konta asystentki. Jeżeli asystentki nie masz, podpowiadam, możesz w Zapierze stworzyć całkowicie wirtualną asystentkę, jej stopkę, jej stanowisko, jej dodać jej zdjęcie. To wszystko ze sobą połączyć w całość i wygląda to, jakby twoja prawdziwa pracowniczka napisała do tego człowieka ręcznie kilkanaście minut później, bo to nie leci nawet z swojego maila, tylko z jej Gmaila. Podpinamy sobie jej konto Gmail i wyjdzie sobie taki e-mail, trafi do użytkownika. Eee, a oprócz tego ty jako właściciel otrzymujesz powiadomienie na twój telefon o nowym kontakcie, więc myślę, że jest to bardzo rozbudowana integracja, ale jest do zrobienia. Klikniemy sobie Create Zap i tutaj będziemy korzystać z takich opcji jak ktoś wypełnił formularz, więc szukamy systemu MailerLite. Drugą aplikacją, która nam będzie potrzebna, będzie, wysyłamy te dane do Google Sheets, bardzo popularna integracja. Następnie prześlemy sobie te dane, wyślemy S M S a do klienta z użyciem aplikacji S M S A P I. Dodatkowo wyślemy sobie S M S a na numer właściciela, czyli nasz, że wpadł nowy lead do systemu, a na końcu jeszcze wyślemy Gmaila i zobaczcie, że można tutaj podpiąć różnego rodzaju stopki. Eee, co ma się zadziać? Wyślij e-mail, kontynuuj. System nas prosi o wybranie maila. Wybierzesz sobie swój mail, podepniesz sobie własną stopkę i możesz sobie działać. Bardzo rozbudowana integracja, ale zobacz, że to wszystko nie jest jakieś trudne i nieintuicyjne. Działamy tylko w jedną stronę, tak? Z góry na dół są te integracje, w integromacie może się to jeszcze rozprzestrzeniać na boki, dlatego ja polecam dla osób początkujących bardziej narzędzie Zapier. Następnie integracja: zdobądź adres e-mail w chatbocie Tidio i wyślij do MailerLite, aby tam wystartowała kolejka mailowa. Jeżeli e, znasz narzędzie Tidio, Tidio to jest potężny kombajn do tworzenia chatbotów na strony internetowe. E, możemy na takim Tidio zbudować kolejkę wiadomości, która poprowadzi nas do tego, aby zostawić swój adres e-mail. Kiedy ktoś sobie zostawi adres e-mail w systemie, możemy automatycznie te dane zaciągnąć, wysłać na przykład do narzędzia MailerLite, a następnie wystartuje sobie kolejka maili z regularnymi follow-upami, komunikatami różnymi, automatyzujemy całą rozmowę. A, a, a te leady są pozyskiwane tak naprawdę w sposób gdzieś tam darmowy z tego ruchu, który generujesz na stronie. Dobrze zoptymalizowany chatbot Tidio jest w stanie osiągnąć nawet dziesięć procent konwersji, moi drodzy, jeżeli tutaj dobrze ugramy, czyli na sto użytkowników dziesięć rozpocznie rozmowę. Przechodzimy do dalszej kolejki.
Dodaj film na YouTube i automatycznie stwórz napisy w Happy Scribe. Następnie opublikuj film na grupach facebookowych z uwzględnieniem e, odstępów czasowych. To też jest bardzo fajna integracja. Cofnijmy się na moment. Zobaczmy, czy zrobimy to tutaj. Mamy integrację z YouTube'em, tak? Kiedy wchodzi na YouTube nowe wideo, Happy Scribe, jeszcze w fazie beta, stwórz, stwórz transkrypcję lub stwórz e, napisy, bo możemy też stworzyć artykuł na bloga, a następnie będziemy wrzucać e, posty z tej automatyzacji na Facebook Group, na grupy facebookowe, tak? I możemy sobie ustawić tutaj odstępy czasowe. Jeżeli jesteś dodany w piętnastu do dwudziestu grupach, jesteś w stanie zrobić tak, że dodałeś film, stworzyły się automatycznie napisy do tego filmu, są już wrzucone do filmu, a następnie publikujesz post na jednej grupie, czekasz czterdzieści minut, wrzucasz na drugiej, żeby maksymalny zasięg wykorzystać tego social media, jakim jest Facebook. Trzecia grupa, no to wyślij o osiemnastej, czwarta grupa, wyślij o dwudziestej, to wszystko jest zgrabnie zautomatyzowane, nie musisz się kompletnie przejmować dystrybucją tych treści. Cały marketing idzie z automatu. Również genialne narzędzie. Wiadomo, że te posty nie będą aż tak fantastyczne, jakbyś cały czas klepał wszystko ręcznie, ale biorąc pod uwagę perspektywę, gdzie oszczędzisz potężną ilość czasu, jak najbardziej jestem za tym. Pozyskuj leady z użyciem chatbota ManyChat i wysyłaj go do Google Sheets, a następnie dzwoń CallPage. ManyChat to również jest fantastyczne narzędzie, również do chatbotów, tylko tym razem na Facebooku. Tidio również da się połączyć z, z Face'em. ManyChat bardzo wiele lat używałem, teraz Facebook wprowadził troszkę ograniczeń, co prawda ManyChat poszedł też mocniej w Instagrama, ale możesz sobie automatyzować tę komunikację, puszczać reklamy na Facebooku kierujące do Messengera, tam użytkownicy zostawiają do siebie dane, przesyłamy te dane do arkuszy Google, a następnie e, handlowiec może już się z tymi osobami porozumieć, więc również genialne, genialne rozwiązanie. Cold maile, pozyskuj dane z narzędzia Albacross i wysyła, wysyłaj je do Woodpeckera, aby wysłać zimną wiadomość. Albacross jest to takie narzędzie, że jak wchodzisz na stronę internetową, nawet jeżeli nie zostawisz do siebie kontaktu, nie wejdziesz z niczym w interakcję, system ściąga dane na Twój temat, adresy e-mail, numery telefonu, w jakiej firmie pracujesz, takie podstawowe dane, wszystko działa zgodnie z RODO, także zainteresuj się tym narzędziem, a następnie możemy te dane wysłać do narzędzia Woodpecker, które z kolei odpowiada za automatyzację zimnych wiadomości. Cześć, widziałem, że byłeś tutaj, tutaj na stronie, może masz ochotę skorzystać z tej oferty. Albacross jest w stanie Ci powiedzieć, na jakich U R L Twojego serwisu byli Ci użytkownicy.
Zamówienia na sklepie z określoną datą cykliczną, follow-up, S M S i e-mail. Na jednym sklepie naszej klientki, która prowadziła catering, prowadzi catering dietetyczny, są różne daty wysyłki. Klient sobie ma wybrać, od kiedy ta dieta ma do tego człowieka przyjść. I każdy kupuje z innymi datami, inne zamówienie, więc finalnie kończy mu się ten catering w inny dzień. Dzięki aplikacji Zapier stworzyłem taką automatyzację, gdzie użytkownik otrzymuje e, informację, że kończy mu się catering, domów sobie tutaj, kliknij wygodnie w linka, w S M S-ie, dokończ zamówienie, dokończ zamówienie mailowo, bo właśnie skończył Ci się pakiet. I to wszy-, wszystko wyklikałem przy użyciu narzędzia Zapier, tak? Zaciągnąłem dane z WooCommerce, systemu do sklepów internetowych, sprawdziłem, jaką ktoś datę klika, wyciągnąłem te dane, wysyłam je S M S-em, wysyłam je drogą mailową, klient sobie mm, aktualizuje, e, domawia następną, następną porcję tej diety, cateringu i zobaczcie, jak to wspaniale podnosi konwersję. Możemy tutaj mówić o piętnastu, dwudziestu, dwudziestu pięciu procentach ludzi, którzy nagle zaczęli mm, przedłużać ten pakiet cateringu. Fantastyczna opcja dla firm, które mają jakieś cele z-, określone z datami, przypisane do dat. Do dat. Upselling, e-mail i S M S po zakupie konkretnego produktu i oczywiście tu jest dosprzedaż produktów w momencie, kiedy ktoś, ktoś kupił produkt na naszym sklepie. Już Ci pokażę, jakby to wyglądało na najpopularniejszym systemie WooCommerce. Na WooCommerce wyglądałoby to tak, że tutaj wpisujemy WooCommerce. Jeżeli mamy nowe zamówienie, czyli order, możemy też wybrać jakieś bardziej specjalistyczne tutaj rzeczy, także nie ograniczajmy się tylko i wyłącznie do zamówień. Ale tutaj mamy do wyboru sklep i oczywiście będziemy wysyłać S M S a, e-maila, maila możemy wysłać za pomocą MailerLite'a, tak? I to wszystko dzieje się w sposób automatyczny. Twój biznes pracuje bez Ciebie, dosprzedaje kolejne produkty, wysyła linki do upselli, cross-selli. Fantastyczne rozwiązanie, które podniesie sprzedaż w Twoim biznesie. Dobrze, kiedy wpada do nas lead z różnych miejsc, możemy automatycznie go, dodać go do systemu C R M. Oczywiście, jeżeli pojawia się nowa kolumna, nowy lead w MailerLite, na przykład, na przykład nowa osoba wpada do naszego newslettera. Ok? Możemy te dane wysłać do systemu C R M, aby handlowiec automatycznie już wiedział, z kim ma pracować. I tutaj mówimy o Pipedrive, bardzo popularny system C R M, który jest niesamowicie intuicyjny i serdecznie Ci ten system polecam. Bardzo prosta integracja, która ułatwi, y, dziesiątki godzin pracy handlowców, którzy musieliby ręcznie gdzieś przepisywać, przerzucać te dane. Możecie to wszystko zrobić przy użyciu aplikacji Zapier. Skracanie linków w locie, na przykład do porzuconych koszyków zamówień. To jest już ostatnia integracja, o której chciałbym Ci powiedzieć. Coś fantastycznego. <laughs> Wiem, że wszystkie te integracje są fantastyczne, że ja się tym aż tak emocjonuję, ale to naprawdę ułatwia życie.
Systemy do porzuconych koszyków często wysyłają długie linki, szczególnie na e-commerce. Długie linki, aby wrócić do zamówienia. Dzięki temu, że mamy tutaj integrację z Bitly, system jest w stanie skrócić ten link w locie. Czyli zanim ten człowiek otrzyma S M S a z porzuconym koszykiem dokończ zamówienie, skraca ten link za pomocą Bitly. Zobaczcie, w Zapierze jest również Bitly. To by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcesz, abym stworzył dla Ciebie jakąkolwiek integrację w Zapierze lub chcesz ze mną porozmawiać biznesowo, wejdź na darmowa rozmowa kropka p l lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy i oczywiście nie zapomnij subskrybować tego kanału. A w tym momencie kliknij w następne wideo, obejrz sobie inny film na moim kanale. Pozdrawiam Cię, Tomasz Guzik, cześć!